Siemanko, w dzisiejszym odcinku zagram sobie jakiś hotel story, coś. Tak, widzowie. Kurde, no nie zdążyłem. Niestety, no dobra, widzowie, no więc idziemy tutaj. Ogólnie to, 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 tak, pogramy w to. Widzę, że jakaś muzyka. Okej, jedziemy windą, widzowie. Jedziemy windą. Więc zostawcie łapkę, jeśli ta winda... Yy, jeśli chcecie, żeby ta winda się rozwaliła. Wiem, że każdy chce. Dobra, widzowie, gramy. I w ogóle G G Pro jest, widzowie, jakby ktoś nie wiedział. Ty, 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 ty. Okej, mam nadzieję, że... O! O! Dajcie mi to! Ja chcę dwieście trzy, dobra, ale ja chcę najpierw kotka. Ja mogę pojechać windą, mi się nie chce schodami. O, mogę, dziękuję. To będzie trzecie piętro. Nara. No nie, drugie pajacu. Kurde, kupsztalu, no. Yeah. Yeah. I co, na drugim jest mój numerek? Ho, no jest, dobra. Tu bierzemy dwieście trzy. Ostatni pokoiczek mam. Let's go. Ej, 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 ja zajmuję to łóżko. Nie, to jest moje łóżko. Oddawaj to. Ja on mi zabrał łóżko, nie, ja go wywalam z tego domu, no. Uuu, widzowie. Tak jest, widzowie, musicie zostawić łapkę w górę. Niam, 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 niam. Co się dzieje? Dobra, siadam na tron. Oh yeah. Oj, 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 wpadłem. Ty noga. I ty, o, patrz, grzebiemy w kiblu. O, o co tam mamy? O, o, nie, dobra. O kurde, ty, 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 ty. Nogę wsadziłem do kibla. Dobra. Wsadzamy nogę do kibla. O ja, dobra, idziemy stąd, co ja tu robię? Dobra, ja chcę wyjść z pokoiku, mogę? Dzień dobry. Dobra, idę do pokoju lepiej, bo ja tu się czuję bezpiecznie. Czemu się śpi? Co my tu mamy? Wow, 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 co ja robię? Jakie rzeczy. Jakie mam widoki? No drzewa, wow. Oj. Ej, dobra, spać, spać, idzie, idziemy spać. To jest, będzie chyba najlepsza opcja. Uciekam. Uciekam stąd. Nie mogę wyjść z pokoju, fuck. Ej, ale się boję, widzowie. Bo nie wiem, co ja mam zrobić.
Ej, ty ktoś tam umiera. Jak? Ej, tam dużo osób strasznie umiera. Co ja mam robić? Halo? Czemuś? Czy to ty byłeś? Dobra. Idę umyć ręce. Panda? Dobra, nie no, siadam na kibel. Muszę się wysrać ze strachu teraz. Tam jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Jak ja mam nogę wsadzić do kibla? Eh. Eh. Nie mogę, dobra. Ziomuś. Ej, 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 co się działo z moją ręką? Czemu ja swoją rękę widziałem przez chwilę? Ty, ty, magia. Dobra, nie wiem. Idziemy sobie spać. Ej, uciekamy?
Attention please.
Uciekamy!
There has been a report of an emergency.
Uciekamy!
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Nie wiem gdzie.
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
O! Jestem.
Attention please. There has been a report of an emergency.
Telefon?
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Ej, no, dzwoń!
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Dzwoń, dzwoń tym. Ty co trzeba robić? No to trzeba zadzwonić telefonem.
Attention please. There has been a report of an emergency.
No mówi, że winda nie działa.
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Winda nie działa.
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Nie możemy ewakuować tego. No fajnie. Dobra. Ja chcę zadzwonić. Halo, no. A, okej, to wracam do pokoju. <laughs> Ale jak? No dobra, to chodźcie do windy. Pibim. Tydym. Pirym. What the fuck? E, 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 e. O fuck, o fuck, tekiele. A, tak, i dalej to widziałem, jakby tam. Ło, co to było, kurde, oni jeszcze ta windę chcieli otworzyć. Dobra, ale to było straszne. Full Poland. Mi! Mi! Dobra, dobra. S i Ema. Siema. Dobra, mamy Polaka, widzowie. Ej, ale co się dzieje, no? I kto ma pokój czterysta? Ej, bo wy musicie klikać. Ja cy chcę wygrać. Ja. Ja tez. Dobra, no ale klikajcie pokój, no kur... Osły głupie. A, czwórkę było trzeba. Ale muza. Pyrpyrap, pyrpyram, pyrpyrkam, pa.
O fuck! Słuchawki mi spadły. Dobra. Wow, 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 ty nagle w pokoju jesteśmy. Ty, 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 ty. Dobra, idziemy spać. Oj, mi stopy, kurde. Lubię balony. Ej, co oni robią? Dobra, ja, ja idę do kibla. Jak zwykle. Jak się wchodzi do tego kibla nogą jedną? Ty, ten kibel już jest inny. No i to... Co, co? Ty siema! Ty, ty, on się cieszy, to jest jakieś podejrzane, ej, nic nie widzę. On się cieszy, to jest fest podejrzane. Ten tata też jest taki podejrzany, takie... Takie... <laughs> Nie wiem w sumie co. Ja ten chłopczyk jest jakiś dziwny, on się cieszy, że jakieś potwory to są, tak? No, on to jest pewnie on, tym potworem. Kurde. No szybciej tutaj, co wy gadacie w ogóle? Mm. Dobra, wracajcie do pokoi. Jak drzwi trzasnęli, no kurde, zaraz ja ich trzasnę. Dobra, idziemy spać, widzowie. O, to mi światełko da się będzie zgasić. Ho, ho, ho. Ale koks, dobra, mogę książkę czytać? Nie. I teraz mam inny widok. O kurde, tu śnieg pada. Strasznie wysoko tu jest. Są gdzie do kibla? Ej, ty, czemu tu? Ty, oj, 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 ktoś tam srał chyba. Okej, dobra. No i co teraz trzeba zrobić? Tam jakaś wentylacja, coś. Winet. Musimy myśleć z tym. No nie, dobra, no. Coś trzeba zrobić właśnie. W holu, no ja kurde chciałem dzwonić jak zwykle, no. Ale wy nie chcieliście. Dobra, schodami? Dobra, więc będzie szybciej. L. B. Dobra, pysnik, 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 dawaj L, L, klikaj L. Tak, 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 tak. Kurde. Tak. Tum.
Ty, no i światło z Minecrafta. O fuck. O fucking, o fucking, o fucking. To jest najgorsza rzecz, jaka mogę, można, mogło się stać. Winda wam się psuje. No i co? O, i wtedy, bo takiego czegoś jesteście. Yy, yy, piekło. <laughs> Chyba, chyba piekło. Nie, dobra. Ej. E. Ostrożnie. Podłoga tej sali jest przeklęta. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. O! Fuck! Ej, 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 bo to nie jest śmieszne. Ej, ej, ej! Ej, ej, ej! Ja umieram? O, ale speedrun widzowie. Ale skupienie. Jaki to mam pokój? dwieście czterdzieści pięć. O Jezu, ziomuś prawie umarł. No, mogę to tak sprawdzić. Oj, yy, mm. To nie ja. Nie. To nie ja byłem. To nie byłem ja. Nic tu nie ma. To nie byłem ja, od razu mówię. Kartek, wynoszę się stąd. Kar kara... Karatkę. Ej! To ty? Drabina nagle, ty, je jedziemy, ty, idziemy. Chodźcie! Pyk, normalnie. Dobra, idziemy windą. Chyba windą. No, na pewno. O! Mieliśmy chyba tak. Chyba wróciliśmy prawie. Chyba. Dobra, lobby chyba, co nie? Po prostu trzeba poklikać wszystko, co jest. I wybrać to, które się... Dobra, gdzieś, gdzieś idziemy. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Na dole czy na górze? Nie wiem, na dole chyba, tak? Szybko podjedź do telefonu, do L. Dobra. Idziemy do telefonu, idziemy do telefonu. Okej, dzwonimy, dzwonimy. Ty, ty tak aż długo? Jakby ty tak długo? Taki długi numer, jakby. O Jezu, ale zaśnieżyło nam tu. Ja chcę tam wyjść, mogę?
Dobra, co mam zrobić? Okej, na dach, dach, dach. Let's go. Tyrum. Przemkowi nogi w ogóle w ziemię. Tyry, tyry. No nie no, znowu? Cholera. Kurde, znowu. Oh my god. Wiecie co, ja chyba też nie chcę sobie tam stać. Nagle zaraz drabina, drabina się wyciągnie. Jeśli wejdziemy. O! Hmm. To tak właśnie czułem. Speedrun Minecraft. A coś tu się robi? Ej, woda idzie! O fucking. Ej, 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 to już nie jest śmieszne. Bo woda nas zabija! Nie! Głupku, kurde. Dobra, uciekliśmy. Trzeba... Trzeba spamować. Not bad, dobra. Ja chcę tu przejść, bo tu mogę pewnie przejść. Ja chcę tu przejść. Ej, dobra, jesteśmy sami. Co jest? Otwieraj, kurde, właśnie, no. Aha. No, chodźmy, dobra. Czyli otwór wentylacyjny. Nice. O. O nie. To jest najgorsza rzecz, jaka może istnieć. Siam, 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 to, to. Ej, nie, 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 tam uciekaj. Szczur. <laughs> O, szczur tam był. O, nie! O fuck, ej, ty, ty już nie chcę grać w to. Nie, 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 to nie idziemy. Ej, ja się boję szczurów. Bo mnie... Patrzcie, jak mnie walną. Okej, idę na najwyższy punkt, żeby mnie bardziej widzieli. Ej, nie mam psychy tam skoczyć. O ja pierdzielę, nie mam psychy. Nie! Oj. Co za potwór? Był jakiś? Chyba?
No chyba. I, a jego? No, jego też, kurde. Chyba ci coś popierdzieliło. Gównia. What the fuck. Ej, ale ja mam naprawdę loła. Ja na hita umrę od wszystkiego. O, fuck. Ziomek umiera chyba, ja też umieram. Ziomek skoczył! Ja spróbuję uciec. Jako jedyny chyba. Nawiedzony hotel, widzowie. Strasznie nie polecam. Nigdy nie przychodźcie do hotelów, których nie znacie. E Kontynuuj. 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 Dobra, widzowie. Kontynuujemy to. Ej, halo. Czy mnie skontynuowało, czy mnie zmarnowało Robuxy? Czy co? Ej, i teraz pytanie, czy mi zmarnowało Robuxy? Nie, Jezus Maria, widzowie. Jak mi zmarnuje, dobra, e, będzie jeszcze... O Jezus, o, e, Dobra, widzowie, dzięki Bogu, na szczęście mi Robuxów nie zmarnowało, dlatego lepiej nie chodźcie, bo taka gra was może właśnie oskamować. Prawie straciłem dwadzieścia Robuxów, widzowie. Co to jest? To jest tyle Robuxów, że hej. Więc, widzowie, więc nie grajcie lepiej w tą grę, ani tego twórcy gry. Więc no. Więc tak jest, widzowie. Nie grajcie w to lepiej. A my się, a ja się żegnam z wami, więc elo i bye bye. Nara! He, he.